Szczęść Boże! Witajcie w Duchowym Espresso. Posłuchajcie dzisiaj historii zatytułowanej Wykończenie. Gdy Adam i Ewa zostali wyrzuceni z raju, wyruszyli przepełnieni zgorzknieniem i złością. Twarze ich były posępne, usta wykrzywione grymasem bólu, a serca pełne goryczy. Oskarżali się wzajemnie, wyzywali i wygrażali sobie. Bądź przeklęty, do niczego się nie nadajesz, krzyczała Ewa. To tylko twoja wina, odkrzyknął Adam. Maszerowali z zaciśniętymi pięściami, ze złowrogim błyskiem w oczach. Przygniatał ich jakiś ciężar, jakby kamień w sercu. To wszystko bardzo zasmuciło Pana Boga. Postanowił dodać stworzeniom coś, czego nie przewidział na początku. Przeszedł niewidzialnie pomiędzy kobietą i mężczyzną, dotknął ich serc i ich oczu. Tak stworzył łzy. Adam i Ewa zaczęli płakać. Ciężar i złość rozpłynęły się. Wypełniła ich łagodność i objęli się wzajemnie. Bardzo piękna historia, której początek jest smutny. Bardzo często oskarżamy się nawzajem. Jeden przez drugiego. Ale ta historia też pokazuje nam, jak ważne są nasze emocje, jak ważne są nasze uczucia. Nie bój się uronić łzy. Nie bój się pokazać tego, co czujesz, co jest w twoim wnętrzu, bo to jest twoje bogactwo. To jest twój skarb, który mówi, jakim jesteś człowiekiem. Jak piękne jest twoje wnętrze, pomimo że może poranione, pogubione, grzeszne, ale piękne. Nie bójmy się wyrażać naszych emocji, okazywać naszych uczuć, bo one są piękne, bo są stworzone przez Boga. Dobrego wieczoru. Szczęść Boże.